Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się m.in. o pensjach asystentek w NBP oraz grupie Azoty, hashtagu murem za Andruszkiewiczem oraz o psie Janusza Korwin-Mikkego. Prezes grupy Azoty stworzył super stanowisko dla swojej asystentki. 2 stycznia Agnieszka Sorbnicka-Krasinkiewicz została szefową Departamentu Korporacyjnego Zarządzania i Komunikacji w chemicznym gigancie. Jak to było? Kolesiostwo? Nepotyzm? Najwyższa Izba Kontroli rozpoczyna kontrolę na dworze Adama Glapińskiego. Jest szansa na ujawnienie tajemnic skandalicznego systemu wynagrodzeń w NBP. Asystentka prezesa NBP zarabia 75 tysięcy złotych miesięcznie i nie jest to pojedynczy przypadek w państwie PiS. Prezes Grupy Azoty też bardzo dba o swoją asystentkę i stworzył dla niej stanowisko za 30 tysięcy złotych miesięcznie. Skromność, pokora i umiar według PiS. Sprawa asystentki Glapińskiego jest potencjalnie wizerunkowo bardzo groźny dla PiS, bo utrwala schemat wszyscy oni są tacy sami. Ciekawe, czy będzie jakaś interwencja naczelnika. Obserwuję z uwagą doniesienia z NBP. Od dziś dopisuję na listę obserwacyjną Azoty. W obu przypadkach styk prezes, asystentka, asystentki. Te i inne przypadki rozszerzania władzy przez tępy aparat partyjny prowadzą do jednego wniosku. PiS coraz intensywniej staje się AWS bis. Roczne zarobki światowych przywódców. Kanclerz Niemiec 936 tysięcy złotych. Rusycystka z NBP 912 tysięcy złotych. Premier Wielkiej Brytanii 859 tysięcy złotych. Wystartował program Dziunia Plus. Pierwsze efekty są już widoczne w Narodowym Banku Polskim oraz w grupie Azoty z konsekwencjami dla wyborów 2019. Post na Facebooku Adama Andruszkiewicza. Przyjaciele, udostępniamy. Trwa na mnie oszczercza nagonka, więc dziś bardzo Was proszę o wsparcie. Jeśli nie zgadzasz się na tę nagonkę na mnie, która trwa, udostępnij film z opisem hashtag murem za Andruszkiewiczem. Pokażmy prawdę. Było murem za Paczuską, Paczuska zwolniona, murem za Szydło, Szydło zwolniona, murem za Macierewiczem, Macierewicz zwolniony, jest murem za Bugałą, Bugała najprawdopodobniej nie wróci do pracy. Proponuję murem za PiS. Może się uda. Siła hejtu złych ludzi, złodziei wobec świetnego posła Andruszkiewicza dowodzi, że jego nominacja jest świetną decyzją dla państwa, dla dobra naszej wspólnoty narodowej, choć niektórzy się tego narodu wstydzą i chcą obrzucić błotem.
Posłowi, jednemu z najuczciwszych, gratuluję. Ma pani całkowitą rację, jeszcze rozumiem, gdyby się nie rozliczył z kilometrówki, ale przecież to zrobił, prawda? Jeżeli mam bronić Andruszkiewicza tylko dlatego, że atakuje go TVN, to znaczy, że coś w polskiej kulturze politycznej poszło bardzo nie tak. Jakie kompetencje mieli do objęcia stanowisk ministrów i premierów Mazowiecki, Bartoszewski, Sikorski, Tusk, Kopacz, Pawlak, Piotrowska, Miller, Cimoszewicz, Onyszkiewicz, Klich, Komorowski, Zemke, Siemoniak i wielu innych. Niektórzy z nich nawet nie mieli ukończonych studiów. Co do Andruszkiewicza jeszcze. Trochę zabawnie wygląda, jak jego zwolennicy bronią go twierdząc, że skoro poprzednicy byli dzbanami, to on też może zostać tym ministrem. No w sumie szanuję za szczerość oceny kompetencji i inteligencji pana posła. Grzanie tematu Fafluna Andruszkiewicza opłaca się i PO, i PiS. Ceny prądu i paliwa na drugim planie na rękę rządowi. PO przypomina nacjonalizm PiS, lemingi drą japę. PiS pasuje rzekomy nacjonalizm Adama Andruszkiewicza, bo musi bronić się przed wejściem prawicy do Sejmu w przyszłych wyborach. Tymczasem posłowie PO wymyślili ciekawą teorię.
Sprawa jest bardzo poważna. Dotyczy polskiego wiceministra, wiceministra cyfryzacji, który dzisiaj jest w resorcie, gdzie są zgromadzone dane wszystkich Polaków. I dzisiaj ten człowiek jest wymieniany na liście razem z ludźmi, którzy siedzą w polskim areszcie w związku z zarzutem szpiegostwa na rzecz Federacji Rosyjskiej. Sprawa jest poważna, musi być wyjaśniona i żądamy tych wyjaśnień od Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego natychmiast.
Patrzę z politowaniem na te brednie, że Andruszkiewicz rosyjskim agentem wpływu, czyli że szachiści na Kremlu to idioci i stawiają na jakiegoś głupka z Podlasia. Faflun krytycznie się wypowiedział o wojskach amerykańskich w Polsce, dlatego znalazł się na liście. Bądźmy poważni. Problemem tego kraju, słyszę chrzęst zbroi nacierających husarzy, nie jest jakiś tam dzbanek Andruszkiewicz, czy tam PiS, czy inne PO, ale system. System pod tytułem Nasi przy korycie. Byle chuj dostaje stołek, bo z właściwego rozdania, żadna zmiana. No i tyle. Przykro mi. Janusz Korwin-Mikke postanowił zademonstrować, jak pies reaguje na petardy. Nagrodę dla największego debila roku 2019 już w styczniu wygrywa Korwin, który postanowił porzucać petardy hukowe pod psa. Jakim trzeba być debilem, żeby wymyślić coś takiego? Po prostu brakuje słów. Brydżysta sadysta, czyli Korwin-Mikke w akcji. Ja bym mu za to nogi z dupy powyrywał. Zgodnie z zapowiedzią zawiadomienie do prokuratury w sprawie znęcania się nad psem przez Janusza Korwin-Mikkego już w drodze. Do siego roku, Mikke. Janusz Korwin-Mikke odpowiada Cimoszewiczowi i publikuje zdjęcia z psem. Nie doniosę na pana dlatego, że głupota nie jest karalna. Ciekawe, uodpornienie psa na odgłos wybuchu to swoista, ale absolutnie nieszkodliwa szczepionka.
Tymczasem odnoszę wrażenie, że ludzie atakujący mnie za oswajanie psa z wybuchem petardy to głównie proszczepionkowcy, ale kto powiedział, że lewacy muszą myśleć logicznie? Do partii Wolność konstruktywna krytyka. Ogarnijcie wreszcie sobie porządną firmę PR albo chociaż zespół. Macie subwencje, śmiejecie się z kompetencji Andruszkiewicza, a sami pozwalacie, aby Janusz Korwin-Mikke robił show z psem i petardami. No kurwa, partia musi dziś działać jak firma. Ciekawe przemyślenia Katarzyny Lubnauer.
Nowoczesna zawsze jest za wspieraniem tych, którzy pracują. Czyli uważamy, że godna praca, godna płaca za godną pracę jest bardzo ważną rzeczą. W związku z tym bardziej wspieranie tych, którzy na przykład pracują w budżetówce, niż wydawanie pieniędzy na pomoc społeczną, niż wydawanie pieniędzy w sposób jeszcze niezgodny z prawem europejskim na to, żeby w sztuczny sposób hamować podwyżki energii.
TV PiS właśnie ogłosił, że pod względem gospodarczym rok 2018 był najlepszy od 1989 roku z perspektywy budżetu państwa. Życzę nam wszystkim, by kolejny był najlepszy gospodarczo nie z perspektywy budżetu państwa, ale wręcz przeciwnie, z perspektywy naszych kieszeni. No jest, ustawa o PPK od dziś obowiązuje. To będzie dla pracownika interes życia. Odłoży z pensji 4000 zł, 80 zł miesięcznie, 2%, a do tego otrzyma 60 zł z firmy i 20 z budżetu, czyli dwa razy więcej w każdym miesiącu na koncie niż wypłacił. Interes życia to będzie, jak rząd po czasie z tego PPK wyciągnie kasę podobnie jak z OFE. Jednak to prawda, że rząd, nieważne czy PiS czy PO, ma swoich obywateli za idiotów. Dajcie ludziom oszczędzać przez obniżanie podatków, a nie wyciągacie na chama pieniądze z wypłaty. Czy kiedyś dożyjemy czasów, kiedy rządzący przestaną ludzi traktować jak debili, którzy nie umieją sami bez pomocy państwa zadbać o swoją emeryturę? Pamiętacie reklamę OFE za Buzka? Emeryci z fantazją na Hawajach itp. itd. Powiem krótko, obowiązkowo wypisywać się z PPK, bo zrobią na to skok. Stadnina koni w Janowie Podlaskim. W 3 lata dobrej zmiany od 3 200 000 złotych zysku do 1 600 000 złotych straty. Najlepsze jest to, że były prezes stadniny koni Marek Trela został zwolniony za rzekomą niegospodarność. Ponad 3 miliony złotych zysku to niegospodarność, a 1 600 000 złotych straty to, moim zdaniem, stadniny w Janowie Podlaskim i Michałowie były przygotowywane do złodziejskiej prywatyzacji. Tylko czasu PO-PSL zabrakło. Na szczęście stadniny zostały w ostatniej chwili uratowane przed złodziejską prywatyzacją i zarżnięte przez bohaterski rząd PiS. Sławomir Mentzen w TVP.
Polska klasa polityczna już od wielu lat nie rozumie, że politykę zagraniczną należy prowadzić w sposób jednolity. To znaczy niedopuszczalna jest sytuacja, która się niestety u nas często zdarzała, Że prezydent ma swoją agendę, a premier ma swoją agendę w polityce zagranicznej. Oni muszą mówić jednym głosem. Jeżeli dochodzi jeszcze do sytuacji, w której mamy trzecią siłę, to znaczy pana Tuska, który ma swoją agendę w polityce zagranicznej, jeszcze jest popierany przez znaczną część opozycji, to jest to całkowicie niedopuszczalne, bo nas to w Europie po prostu ośmiesza. Żadne poważne państwo nie może sobie pozwolić na to, żeby dwa albo trzy ośrodki prowadziły tam politykę zagraniczną. Jesteśmy państwem jednolitym, powinniśmy mieć jednolitą politykę zagraniczną. I dotyczy to zarówno obecnej opozycji, jak i poprzedniej opozycji. Nie można po prostu jako opozycja na arenie międzynarodowej tworzyć różnego rodzaju faktów, które mają wpływ na losy Polski.
Ale
Donald Tusk nie reprezentuje Polski, Polska go nie zgłosiła.
no ale panowie, no trochę...
Ale proszę mi pozwolić dokończyć. Ja się z panem całkowicie zgadzam, że wystawienie swojego kandydata w postaci Jacka Saryusza-Wolskiego było kompromitacją, ale równą kompromitacją była zgoda Donalda Tuska na kandydowanie wbrew Polsce. Więc ja się z panami wszystkimi zgadzam, że wszyscy się panowie skompromitowali, a razem skompromitowaliście nas na arenie międzynarodowej.
Przepraszam. Wbrew Polsce i Polakom, czy wbrew... Przepraszam. Wbrew Polsce i Polakom, czy wbrew antyeuropejskiemu rządowi Prawa i Sprawiedliwości?
Wbrew polskiemu rządowi, który, tak jak pan powiedział kilkanaście minut temu, powinien prowadzić polską politykę zagraniczną.
Jest interes Polski.
Rząd ją prowadzi, a nie Donald Tusk, ani lider opozycji, ani ktokolwiek inny.
W przypadku braku skutecznego prowadzenia polityki przez rząd PiS, to politycy Platformy muszą reprezentować Polskę w tym zakresie.
Ale to oceniają wyborcy w kolejnych wyborach, czy rząd dobrze prowadził politykę, czy nie, a nie opozycja samodzielnie.
Ale brak skutecznej polityki, ja jednak wprowadzę jeden element jeszcze tylko.
I opozycja nie powinna zgłaszać swojego kandydata wbrew rządowi polskiemu.
W ramach Mieszkania Plus oddano 480 lokali, kolejne 364 mieszkania zostaną oddane w pierwszym kwartale 2019 roku. 3 lata trwa ten socjalistyczny program. Wydano na niego jakieś niewyobrażalne kwoty. Efekty są, jak widać, typowo socjalistyczne. Klaudiusz Pobudzin przechodzi z TVP do biura prasowego Grupy Energa S.A. Kolejny transfer dobrozmianowca do spółki Skarbu Państwa, gdzie będzie budował nowoczesny system komunikacji z odbiorcami energii, czyli nic nie robił za pieniądze podatnika. Słuszną linię ma nasza władza. 105 ministrów i wiceministrów. Każdy ma gabinet, sekretarkę, asystentów, limuzynę, kierowcę itd., a za wszystko płacą podatnicy. W liceum w Poznaniu nie odbyły się wczoraj próbne matury. Uczniowie przyszli i dowiedzieli się, że nauczyciele mają strajk. ZNP zapowiada strajk generalny. Dzieje się sytuacja, w której uczniowie stają się zakładnikami nauczycieli. Najgorsza forma protestu. Czas na prywatyzację. Grzegorz Braun dołącza do koalicji antyunijnej Ruchu Narodowego i Partii Wolność. Grzegorz Braun w mediach narodowych. Koalicji Ruchu Narodowego i Partii Wolność nie nazwałbym antyunijnej czy eurosceptycznej. Jest to jedyna koalicja propolska. Paulina Hennig-Kloska w Polskim Radiu.
Jako liberał nie mogę zabronić pani poseł, żeby wierzyła w to. Ja mam troszeczkę inną wersję wydarzeń. Nie uważam, że to był przypadek ani Wpadnięcie do studni, ani żadna ślepa kura, której trafiło się jajko. To jest po prostu jakby wrogie ziarno, przepraszam, ziarno, tak, oczywiście.
Ziarno. <laughs> Ziarno, pani poseł, ziarno.
Na koniec przedstawiam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Rok 2019 może przynieść pierwszy w historii spadek produkcji mięsa drobiowego w Polsce. Radni z Białej Podlaskiej uchylili ograniczenie nocnej sprzedaży alkoholu. Restrykcyjne przepisy przetrwały niespełna pół roku. Zdaniem radnych zamiast ograniczyć sprzedaż alkoholu, uderzyły jedynie w lokalny handel. Na rynku świń nadal beznadziejna sytuacja. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w tym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi linki do tych tweetów na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.